Seans dla każdego. Historia kina dla początkujących i zaawansowanych.
First you take a low, common advantage of me, then you insult me.
Bond. James Bond.
Here's Johnny.
Houston, we have a problem.
Patrzę, patrzę na to. Aż mi się chce wyjść z kina.
Przed ekran zapraszamy całe rodziny, zwłaszcza rodziców z dzieciakami. Pokażemy filmy, w których każdy znajdzie coś dla siebie. Tak brzmiały, drodzy Państwo, reklamy, którymi od początku lat 50. amerykańskie wytwórnie filmowe anonsowały nowy produkt, który miał im dać przewagę w morderczej konkurencji z telewizją. Wytwórnie reklamowały otóż kino familijne. Rodziny w komplecie zasiadały teraz wieczorem przed pudełkiem telewizora i chodziło właśnie o to, aby ich wyciągnąć sprzed tego telewizora do kina. Na filmy podobne do tych pokazywanych w telewizji, ale znacznie lepiej nakręcone i bardziej wystawne. Okazem takiego prototypowego familijnego obrazu jest Ojciec narzeczonej z roku 1950.
I always used to think that marriages were simple affairs. Boy meets girl, fall in love, they get married, have babies.
W filmie perypetie, przez które przechodzi każdy ojciec dorastającej córki. W tej roli wielka gwiazda ówczesnego kina Spencer Tracy, specjalista od ról dramatycznych i posągowych, który na potrzeby kina familijnego musiał na jakiś czas zejść z piedestału. Wszystko jak w życiu. Najpierw narzeczony, który nie bardzo odpowiada tatusiowi, bo przecież żaden chłopak nie jest dostatecznie dobry dla jego małej księżniczki. W tej roli rozpoznajemy młodziutką Elizabeth Taylor.
It's my wedding and my friends.
Ellie, I don't understand.
We've got to make plans.
What did you mean by...
Look, no one has to do anything. When the time comes, I'll do everything. I mean everything. I can imagine that.
Oh, I wouldn't go to your own wedding now, not if you begged me.
Ellie, now look here, look here, Ellie!
Now, listen, I don't care if you do.
A potem, kiedy już klamka zapadła, no to trzeba finansowo sprostać uroczystości weselnej. No, miała być skromna uroczystość, ale nikt nawet nie próbuje się ograniczać. Ostatecznie to najważniejszy dzień w życiu. Na szczęściu młodych nie wolno oszczędzać. A że od każdej nowej propozycji w kosztorysie ojcu panny młodej zaczyna przybywać siwych włosów, a to już trudno.
Te filmy z początku lat 50. ustaliły kanon tematyki kina familijnego, który zresztą nie zmienił się do dziś. Te historie obracają się w kręgu rodzinnym, a jest to rodzina tradycyjna, konserwatywna, wielodzietna i wielopokoleniowa. W centrum zamieszania najczęściej figurują dzieciaki. Występują tu owszem drobne tarcia i problemy, jak w każdej rodzinie, ale to nic poważnego. Po rozlicznych perypetiach rzecz kończy się dobrze, a wartości rodzinne zostają potwierdzone raz jeszcze. Tego rodzaju filmy dla całej rodziny Hollywood kręcił z powodzeniem już w latach 30. ubiegłego wieku. Ulubienicą Ameryki był wtedy mały, słodki łobuziak w spódnicy, grany w kolejnych filmach przez Shirley Temple. Ten złotowłosy brzdąc w filmie pod takim właśnie tytułem z roku 35, oglądamy tutaj wersję pokolorowaną znacznie później, ten brzdąc jest sierotką, która swoim temperamentem, skłonnością do draki, ale też do śpiewu i do tańca powoduje no sporo zamieszania, ale przecież to są dobrze wszystkim znane, tak zwane kochane kłopoty. Pewnego dnia sierociniec odwiedza zamożny sponsor. Oczarowany urokiem dziewczynki będzie się starał stworzyć dla niej i dla jej siostry nową, harmonijną rodzinę pod własnym dachem. Kino familijne obraca się wprawdzie w kręgu stałych tematów, ale raz po raz któremuś twórcy uda się odnaleźć w nim jakiś nowy ton. Jak Stevenowi Spielbergowi, który w filmie pod tytułem E.T. pokazał taką trójkę rodzeństwa, które mocno przeżywa fakt, iż ojciec odszedł z inną kobietą. Dzieciaki, które próbuje utrzymać finansowo, ale też utrzymać w karbach samotna matka. Teraz niespodziewanie znajdują przyjaciela w zabawnym ufolutku, który przypadkiem zabłąkał się na naszą planetę. I teraz pomaga tym zagubionym dzieciakom odnaleźć uczucia, jakich poskąpiło im to sieroce dzieciństwo.
I'll be right here.
Kinematografie całego świata kręciły filmy familijne na podstawie własnych, lokalnych doświadczeń rodzinnych. Mieliśmy tu i my swoje dokonania. A skoro jesteśmy przy latach 50., przypomnijmy ekranizację powieści Kornela Makuszyńskiego Awantura o Basię z roku 1959.
Ale fajny spektakl, co? Basiunia grała najlepiej. Nie uważa, szanowny pan?
No owszem, kobiety potrafią grać. Obluda, sądzę, jest im wrodzona.
Mała Małgosia Piekarska w roli tytułowej Basi miała nieco kokieteryjnego wdzięku właśnie Shirley Temple. Mama osierociła córeczkę wcześnie, ale przed śmiercią wyszeptała krakowski adres, pod którym należało umieścić dziewczynkę. I ta została nadana na pociąg w formie, powiedzmy, no, żywego bagażu, co doprowadziło do licznych pomyłek i perypetii typu qui pro quo. Tak więc kino familijne próbowało odebrać rodzinną widownię telewizji już z początkiem lat 50., ale przecież to się nie mogło udać. Kino mogło co najwyżej uszczknąć kawałek z tego tortu. Dlaczego? Ano dlatego, że telewizor właśnie stawał się centralnym sprzętem w prawie każdym domu i co wieczór integrował przed ekranem całą rodzinę. No a ta siłą rzeczy i na zasadzie kompromisu musiała oglądać to, co interesuje całą rodzinę, czyli właśnie kino familijne, a ściśle mówiąc familijne seriale. Te miały się doskonale wtedy i mają się doskonale również w naszych czasach, na co przytoczymy z konieczności tylko jeden dowód: amerykański i jeden polski. Serial amerykański Cudowne lata emitowany był w telewizjach całego świata od roku 1988 przez 6 sezonów, nie licząc późniejszych niekończących się powtórek. Opowiadał o życiu zwykłej amerykańskiej rodziny z punktu widzenia dorastającego chłopca imieniem Kevin. Serial otwierała piosenka Beatlesów w pamiętnym wykonaniu Joe Cockera, co przenosiło widza w klimat słodkich lat 60. Mieliśmy i my w tamtej epoce własny, pionierski serial familijny. W roku 1965 przed ekrany telewizorów całe rodziny plus sąsiedztwo, bo posiadanie telewizora w tamtych czasach ciągle było luksusem, przyciągał odcinkowiec pod tytułem Wojna domowa, reżyserowany przez pioniera nowych form telewizyjnych Jerzego Gruzę.
To właśnie pan Jerzy Gruza z kolegami rozpoczął w latach 60. zjawisko znane pod nazwą Ulice Pustoszały. Kiedy nadawano wyjątkowo atrakcyjny program, widzowie rzeczywiście masowo rzucali wszystko inne i zasiadali przed telewizorami. Pierwsze programy o tak dużym wzięciu produkowała właśnie spółka Jacek Fedorowicz Jerzy Gruza. Były to cykle Poznajmy się, Małżeństwo doskonałe, Kariera. No, jak na tamte czasy i tamtą telewizję, całkiem udane próby zorganizowania w studiu improwizowanej zabawy z udziałem widzów. Improwizowanej w epoce, w której każde słowo wygłaszane z ekranu czytało wcześniej po kilku cenzorów.
Przepraszam panów bardzo. Przepraszam bardzo.
Serial Wojna domowa to były przerobione na scenariusze felietony pisarki Miry Michałowskiej drukowane w tygodniku Przekrój, wówczas 500 000 sprzedawanego nakładu.
Narada produkcyjna.
Opowiadały o życiu 16-letniego Pawła i 15-letniej Anuli i ich rodzin przeżywających typowe problemy ówczesnych nastolatków.
Zofia, w kinie najlepiej wypoczniesz, wierz
Ja nie.
Tak jest, pani Zofio, najlepiej się wynieść z domu i do kina.
mi, no.
Ale na co? Teraz dają same bitwy, straszny huk, a ja bym chciała na coś spokojnego, smutnego. A tak to nie.
Paweł, na co kupiłeś bilet?
No.
Bardzo wesoły film.
No ale jaki tytuł?
Bardzo wesoły.
No tak, no.
No ale powiedz jaki, no.
Jak zabić starszą panią, no.
Ojej.
Serial cieszył się ogromnym powodzeniem, ale urwał się nagle, po zaledwie 15 odcinkach. Przyczyna nagłego końca emisji była tyleż absurdalna, co charakterystyczna dla epoki gomułkowskiej. Otóż w jednym z odcinków dzieciaki uczą małego pieska siusiać na gazetę. Nikt nie zwrócił uwagi, na jaką gazetę sika pies. A był to tygodnik Kultura, którego redaktor naczelny Janusz Wilhelmi miał ogromne wpływy w Komitecie Centralnym. I kręcenie serialu zakończono.
Tak nieśmiesznie, niesłychanie daję słowo, kiedy robisz się współczesnym Casanową. Patrzysz w oczy moje piwne, ręce zbytnio masz aktywne i wyglądasz, jakbyś chciał mnie zjeść.
Wojna domowa pozostała w historii telewizji jako śmiały, choć niedokończony eksperyment. I z czasem wiele pomysłów, tam ujawnionych po raz pierwszy, wracało w kolejnych realizacjach. Na przykład połączenie linearnej, realistycznej akcji z tak zwanymi wówczas scenkami kartonowymi, czyli z wtrętami obrazującymi wewnętrzne doznania bohaterów lub wzmacniającymi takie ważniejsze przesłania.
W takiej roli pojawiały się również wówczas w serialu na przykład piosenki. Co najmniej jedna z nich nie straciła popularności do dziś. Muzyka Jerzy Duduś Matuszkiewicz, słowa ówczesny poeta tygodnika Przekrój Ludwik Jerzy Kern. Śpiewa Katarzyna Sobczyk, tańczy, uwaga, Magda Zawadzka.
Bo wystarczy jedna szpila i nie będzie śladu z bila. Nie bądź taki szybki Bill.
No i scenka refren, która powracała w każdym odcinku. Jarema Stępowski.
Przepraszam na chwilę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zbieram chleb suchy dla konia.
Nie, u nas nigdy nic nie zostaje. Syn wszystko zjada.
Tego woźnicę, który zbierał suchy chleb dla swojej szkapy w serialu Wojna domowa, przyjmowała Irena Kwiatkowska. A minie 10 lat i pani Kwiatkowska sama będzie odgrywała scenkę refren w każdym odcinku innego serialu Jerzego Gruzy w 40-latku.
A to... Przepraszam pana bardzo, a to ma być chyba sinus, a nie kosinus, złociutki.
Rzeczywiście ma pani rację. Dlatego to mi się nie zgadzało.
No widzi pan, jestem kobieta pracująca. Żadnej pracy się nie boję. Miniaturyzowałam ściągaczki dla doktorantów. <laughs> Trochę się liznęło matematyki. Wzrokowo oczywiście tylko.
Ale 40-latek to połowa lat 70. Wybiegliśmy więc nieco do przodu. Pora wrócić na miejsce startu, czyli do lat 50. w zupełnie inne miejsce globu, żeby zachować jaki taki parytet, śledząc rozwój światowej, było nie było, sztuki filmowej. Przenosimy się więc do Indii i przyglądamy się zjawisku zwanemu umownie Bollywood. Integralnym elementem tego kina, jego znakiem firmowym, czytelnym do dziś, pozostaje śpiew i taniec. A właściwie harmonijne połączenie muzyki, tańca i poezji sięgające jeszcze czasów antycznej dramaturgii indyjskiej.
सुनसान नगर अनजान डगर का प्यारा हूँ, आवारा।
Tu muzyka podkreślała wymowę dialogów i sytuacji, a każdy taneczny gest, każdy krok miał swoje znaczenie. W kinie indyjskim muzyka po prostu napędza akcję, nadaje jej tempo. Melodia uzasadnia decyzje bohaterów, które wyglądają tak, jakby były podejmowane pod wpływem impulsu muzycznego. Warto pamiętać, iż przed II wojną światową w Indiach działało blisko 100 wytwórni filmowych, w samym Bombaju było ich 34. Po przejściowym wojennym kryzysie na ekrany kin w Indiach trafiało co najmniej 200 premier rocznie.
Historia tego wielkiego kraju dyktowała także tamtejszej kinematografii odmienne tematy niż te, które trafiały na ekrany kin w Ameryce czy w Europie. Znaczący był na przykład rok 47, kiedy to Indie odzyskały niepodległość. Naród indyjski z ogromnym trudem budował wówczas niezależne struktury państwowe i własną gospodarkę. Na to nakładały się nawracające klęski głodu i wszystkie procesy, jakie wiążą się z industrializacją, z zanikiem tradycyjnej kultury, z wykorzenieniem, z nędzą wielkomiejskiego proletariatu. Wiodącym tytułem kina tamtych lat jest monumentalne dzieło pod tytułem Matka Indie, nazywane indyjskim Przeminęło z wiatrem. Oglądamy w nim sagę na temat losów kobiety imieniem Radha, która porzucona przez męża dzielnie walczy o swoją rodzinę, zmaga się z okrutnym losem, chroni domowe ognisko i pielęgnuje tradycję. To uczyniło z niej symbol Indii. W tej epoce przed kinematografią Indii stanął jeszcze jeden poważny problem. Problem języka. I to nie języka filmowego, lecz tego, którym bohaterowie mają mówić z ekranu. Kinematografia indyjska od początku kina dźwiękowego, od początku lat 30. dawała widowni regularnie filmy w, uwaga, 47 językach. No i tak jest do dziś. Po prostu ścieżki dźwiękowe nagrywa się równolegle w kilku językach. Na literkę A mówią tam aktorzy w języku angielskim i angami. A przykładowo na literkę K wysławiają się w językach kaszmirskim, karbi, Kannada, cokolwiek to znaczy, Khasi i Konkani. A na literkę T produkują się w Telegu, Thai i Tulu. Na filmy w językach równoległych ukuto tam zresztą osobną nazwę All India Films. Filmy dla całych Indii. Zakłada się, że językiem powszechnie znanym jest język hindustani, rodzaj języka urzędowego, połączenie języków hindi i urdu, ale niezależnie od tego filmy mówi się i śpiewa równolegle w rozlicznych językach pomniejszych.
हम कहाँ, ताल कहाँ, तम कहाँ, तुम कहाँ, हम कहाँ।
Tak nawiasem, z językami w filmie zawsze było mnóstwo problemów. My zajmijmy się kilkoma najbardziej skrajnymi i, co tu dużo mówić, najbardziej uciesznymi.
Niebezpieczeństwo śmieszności zarysowało się przed filmami, gdzie w różnych językach dialogowały gwiazdy, każda z innego kraju. No i tu otwierała się kwadratura koła. Z kwadraturą musieli się zmierzyć przykładowo twórcy słynnej Pogardy z 1963 roku Jean-Luca Godarda. Bo tak, Brigitte Bardot musiała mówić po francusku, Michel Piccoli po włosku, Jack Palance po angielsku, a Fritz Lang po niemiecku. Więc no, głupio byłoby kazać gwiazdom kaleczyć dialogi w obcych językach. Równie głupio byłoby je dubbingować, bo co to za wielkość, która nie mówi własnym głosem. Niezręcznie też przez cały film drukować u dołu ekranu napisy. No owszem, do tego można było przyzwyczaić publiczność w takiej Polsce, w takiej Mongolii, ale przecież nie we Francji czy w Stanach. A gdyby nawet, to przecież napisy mogliby przeczytać widzowie, ale nie postacie filmowe, które na zdrowy rozsądek w trakcie akcji filmowej powinny się regularnie nie rozumieć. Nie było wyjścia, trzeba było napisać od nowa scenariusz i wprowadzić do filmu postać poliglotki, która na bieżąco tłumaczy różnym postaciom, co która akurat chciała powiedzieć. No, droga okrężna, ale przecież jedyna skuteczna. A i my tu w Polsce mieliśmy rzadkie, ale jednak filmowe rekordy językowe. A to na przykład z okazji pierwszego filmu nakręconego w koprodukcji polsko-chińskiej. Dziełka pod tytułem Kochankowie Roku Tygrysa z roku 2005 w reżyserii Jacka Bromskiego. Film pokazuje romans polskiego popowstaniowego emigranta, no czy raczej zesłańca, gdzieś na pograniczu chińsko-rosyjskim. Dech widowni zapiera, jak bariery językowe łamią w filmie Bromskiego bohaterowie, z których jeden mówi po polsku, reszta po chińsku, a wędrowny handlarz z rzadka sili się na łamany rosyjski.
熊是一个快乐的家伙，是的，但在瓦吉。
Ale i tak się dogadują, zwłaszcza ci młodzi tytułowi kochankowie, bowiem efektem ich porozumienia ponad językami jest niepożądana ciąża pewnej nieletniej Chinki. A my tymczasem wracamy do Europy lat 50., konkretnie do Szwecji, gdzie powoli ujawnia się talent filmowy na miarę światową.
Ingmar Bergman. Syn surowego luterańskiego pastora, uciekający od smutku własnego dzieciństwa w świat wyobraźni i teatrzyku kukiełkowego, z czasem w poważny teatr, w literaturę i w kino. Asystuje reżyserom, poprawia cudze scenariusze, sam próbuje stawać za kamerą, ale bez poważniejszych rezultatów, ponieważ dopiero dojrzewa w nim własne widzenie świata. Takie, jakie za jakiś czas skrystalizuje się w jego sztuce. Na razie Bergman uparcie czyta hymn o miłości apostoła Pawła z pierwszego listu do Koryntian, który to apostoł mówi tam: gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę tak, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Bergman zaś swoje filmowe rozpoznania tłumaczy ostatnimi zdaniami hymnu o miłości apostoła Pawła, cytując: teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno, wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Tak więc jego filmy były swego rodzaju metafizycznymi przymiarkami. Mówi więc Bergman, że człowiek, który dostał ewangeliczne polecenie będziesz miłował bliźniego swego, nie stosuje się do tego zakazu. Dlaczego? Ponieważ nie ma czasu i ciągle ma tyle obowiązków, które go odciągają od jego życiowej misji. Odgradza się od tej powinności, co w rezultacie sprowadza na człowieka fatalne skutki. Jako tako zauważony zostaje dopiero jego 11. film pod tytułem Wieczór Kuglarzy z roku 53. Zauważony przez krytykę, choć kompletnie zlekceważony przez widownię. Historia starzejącego się cyrkowca, który rozumie, że przegrał własne życie, a przecież nie umie z niego zrezygnować. Kuglarz błądził, ponieważ odgradzał się od innych i pilnował wszystkich tych skarbów, na które składał się jego talent, jego świat, ale przegrał. Przegrał, a jednak się dźwiga. Bo, jak to później jeszcze nieraz zobaczymy u Bergmana, ludzie osamotnieni, pozostawieni na dnie własnego egoizmu, doświadczają jednak niespodziewanie iluminacji. I to doświadczają jej w momencie swojej największej klęski i na dnie rozpaczy. Bo, jak powiada pismo, na które powołuje się bardzo chętnie Ingmar Bergman, duch wieje, kędy chce.